To jest taki dzień, w którym możemy podsumować i pozytywnie ocenić na nasze działania, które, które prowadzimy w klubie, ponieważ, ponieważ podpisana umowa nie jest dziełem przypadku i zrządzeniem losu, czy nie jest wynikiem dobrego humoru de- de- decydentów, tylko wynika z tego, że, że nasza, nasza działalność, emocje kibiców, tak jak to komplementował prezes Kozicz, po, poważne, przewidywalne i profesjonalne prowadzenie klubu sprawia, że, że sponsorzy są zainteresowani współpracą i są zainteresowani łączeniem tego swojego wizerunku z, z wizerunkiem klubu, który, który może procentować wspólnie.
A myślę, że to jest ważny dzień dla, dla nas, dla społeczności lokalnej. To były też oczekiwania nie, też naszych pracowników, żebyśmy się zaangażowali. Jedną z wartości, w którym wierzymy, że jest wspieranie społeczności lokalnej i kiedy powstała sposobność, żeby spełnić te potrzeby lokalne, a i, i, i to nie mieliśmy żadnych wątpliwości, że to jest właściwe działanie i bardzo szybko podjęliśmy decyzję, żeby zostać sponsorem tytularnym. A uważamy, że damy też stabilność finansową dla klubu i spełniamy też oczekiwania zarówno naszych pracowników, jak i społeczności lokalnej. Także dlatego na pewno pod tym względem jest to ważny dzień dla nas i dla sportu tutaj w Zawierciu.
Dla, <clears throat> dla, dla kibiców z, z rejonu Polski może to być ulotne, mogą na to nie zwrócić uwagi, natomiast będąc mieszkańcem miasta, nie, nie sposób nie dostrzec, że, że jesteśmy chyba jedynym klubem w, nie tylko w siatkówce, ale, ale w wielu innych dyscyplinach, który opiera swoją działalność blisko w stu procentach o, o finansowanie przez kluby nie dość, że prywatne, czyli nie ma u nas żadnego podmiotu państwowego, <clears throat> to jeszcze blisko w stu procentach o finansowanie tych, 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 tych firm ze śladowym albo obecnie żadnym ze strony w, w Urzędu Miejskiego Samorządu. W związku z tym to, że te wszystkie firmy są z niewielkiego miasta, z pięćdziesięciotysięcznego miasta Zawiercie i że potrafimy wygenerować taką, taką moc nie tylko emocji kibicowskich, ale też bu-, bu-, budżetu, żeby rywalizować z najlepszymi i wręcz jak w tym sezonie wychodzić w Europę w dumny sposób, to jest, to jest przedmiot Za, za zadowolenia, satysfakcji, ale też oddać szacunek, że, że ci wszyscy przedsiębiorcy wcale, wcale nie muszą, ale, ale, ale bardzo chcą i doceniają i cieszy ich to, co cieszy ich pracowników, kibiców naszego klubu.
Mamy nadzieję, my jesteśmy, zawsze szukamy i przyłączamy się do zwycięzców i to było jednym z powodów, dlaczego przyłączyliśmy się. Uważamy, że a, to jest ważne, żeby mieć, być dumnym z osiągnięć tutaj lokalnych i nie tylko na poziomie biznesowym. My uważamy siebie za jednych z liderów europejskich przemysłowych. To też uważamy, że jest szansa, żeby być liderami europejskimi też w siatkówce i życzę nam, żeby nam, nam wszystkim, żeby, żeby to się spełniło już w tym sezonie.
<clears throat> Trzeba potwierdzić, że zainteresowanie naszym klubem nie jest ograniczone tylko, tylko do hali. To nie tylko z tego względu, <clears throat> że zawiera ono niewiele, niewiele miejsc siedzących, natomiast, natomiast tak, tak już jest w sporcie, że, że zainteresowanie, duma z klubu nie musi się przekładać na obecność na, na, na stadionie czy, czy na hali sportowej. W związku z tym, wyciągając wnioski, iż z faktu, że hala mieści tysiąc pięćset osób, może <clears throat> można wysnuć wniosek, że tylko tysiąc pięćset jest zainteresowanych, mo-, można, można błądzić, a w przypadku Zawiercia błądzić znacznie, ponieważ, ponieważ um, prawie wszyscy mieszkańcy miasta są, um, rozpoznają klub, są z niego dumni i, i dostrzegają, że w ciągu ostatnich lat um, anonse medialne o klubie były jedynymi pozytywnymi, które dotyczyły miasta. I to mówię to z bólem jako, jako, jako mieszkaniec, natomiast jednocześnie z dumą jako, jako prowadzący ten, ten, ten klub, że, że ten, te negatywne, których nie będę przytaczał, prze, prze, przecinają się z pozytywnymi dotyczącymi klubu. W związku z tym to jest przedmiot dumy.